Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film to będzie podsumowanie moich stylizacji z kwietnia i ja robię te filmy co miesiąc od początku roku i są częścią mojego projektu Stylololo 365. Wiem, że przybyło w tym <laughs> poprzednim miesiącu tutaj trochę nowych osób, serdecznie Was witam, więc pokrótce chciałam tylko powiedzieć, na czym ten mój projekt polega. Postanowiłam w tym roku, że będę codziennie dokumentować i publikować stylizacje, które noszę. Także jeżeli chcecie śledzić to na bieżąco, to zapraszam serdecznie na mój Instagram. Przyczyny, dla których się zdecydowałam na ten projekt, to przede wszystkim to, że w zeszłym roku, tak jak wszyscy nagle zaczęliśmy siedzieć dużo w domu, to ja zaczęłam sięgać bardzo dużo po rzeczy takie dresowe, podomowe. No i po jakimś czasie zorientowałam się, że to bardzo źle wpływa na mój nastrój i stwierdziłam, że czas to zmienić. Druga przyczyna to to, że chcę sprawdzić teorię, że używamy mniej więcej 20% naszej szafy. No i myślę, że pod koniec roku będę w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć. No i teraz, jeżeli chodzi o to podsumowanie kwietnia, to pokrótce tak ogólnie go podsumuję, potem powiem Wam o rzeczach, które nosiłam najczęściej i na koniec o trzech stylizacjach, które moim zdaniem były najbardziej udane. Mniej więcej na przełomie marca i kwietnia zdecydowałam się, że chyba to już jest czas na to, żeby schować rzeczy jesienno-zimowe i wyciągnąć wiosenno-letnie. No i tak zrobiłam. Zrobiłam przy tym taki dość spory porządek w mojej szafie. Jeżeli chcecie ten film zobaczyć, to będzie podlinkowany w kartach. No i przyznam, że trochę zaliczyłam <laughs> falstart. To znaczy zrobiłam to trochę za wcześnie, bo pierwsza połowa kwietnia wcale nie była taka ciepła i głównie sięgałam po rzeczy takie jeszcze zimowe, te, których nie schowałam, bo trochę tam zostawiłam sobie swetrów i tak dalej. No i ogólnie miesiąc kwiecień był taki po prostu jak w przysłowiu, czyli przeplatał zimę z latem bardzo. Więc jeżeli zajrzycie sobie na mój Instagram i przejrzycie jakby cały miesiąc tak pokrótce, to widać, że jednego dnia na przykład było bardzo ciepło, 20 parę stopni, więc się ubierałam już letnio, a drugiego dnia potrafiła temperatura spaść o, nie wiem, 10 stopni, więc trzeba było znowu sięgnąć po jakieś cieplejsze rzeczy. No to było coś, co zdecydowanie jakby wpłynęło na to, po co sięgałam w kwietniu. Natomiast drugą rzeczą, która mnie bardzo cieszy, to jest to, że jakby znowu mam ochotę na noszenie kolorów. Może nie widać tego w tym momencie, ale faktycznie w kwietniu zaczęłam sięgać po kolory i nawet jak gdzieś tam wychodziłam na jakieś zakupy, to też szukałam jakby takich rzeczy, które są już w jakichś tam bardziej kolorach. Ostatnie kilka zim miałam takich, że sięgałam po jakieś takie rzeczy, które były raczej ciemne, które były, jeżeli były w kolorach, w takich kolorach neutralnych. No i w zeszłym roku wiosną i latem też po te kolory tak strasznie nie sięgałam, bo Nie byłam w nastroju, kto z nas był, więc mam wrażenie, że też mimo, że jakby moja szafa wiosenno-letnia jest bardzo kolorowa, więc siłą rzeczy po te kolory będę sięgać, to mam wrażenie, że sięgałam po nie mniej. No i teraz, jeżeli chodzi o dwie rzeczy, które nosiłam najczęściej i obie te rzeczy, to śmieszne, powtarzają się z marca. Pierwsza rzecz to są białe dżinsy z Reserved, które mam już kilka lat i które bardzo lubię nosić właśnie w takie cieplejsze miesiące, ale też zaczęłam sięgać od jakiegoś czasu po nie zimą. No i myślę, że jeżeli <laughs> będę robić podsumowanie całego roku, to bardzo być może, że one się znajdą właśnie w rzeczach, które nosiłam najczęściej przez cały rok. W każdym razie lubię zostawiać białe rzeczy, zwłaszcza właśnie już w takich cieplejszych miesiącach, z kolorami. No i te dżinsy właśnie wpisały mi się to idealnie. Miałam je na sobie 4 razy w tym miesiącu, czyli mniej niż poprzednio, ale doszłam do wniosku, że chyba potrzebuję drugiej pary podobnych, może bardziej kremowych, może trochę innym fasonie, ale w każdym razie stwierdziłam, że przyda mi się na pewno, zwłaszcza że białe dżinsy, czy w ogóle białe rzeczy mają jedną bardzo dużą wadę, czyli łatwo się brudzą. Druga rzecz, po którą sięgałam najczęściej, była też pomiędzy właśnie rzeczami, po które sięgałam bardzo często w marcu, to jest bomberka z American College. W zeszłym miesiącu tak trochę o większym kontekście tej kurtki opowiedziałam. Natomiast myślę, że sięgam po nią właśnie teraz te miesiące tak często, dlatego że to jest w sumie taka moja najcieplejsza kurtka przejściowa. I tutaj jakby w sensie w Nowym Jorku jest taka bardzo dziwna wiosenna pogoda, to znaczy jest bardzo dużo takiego bardzo silnego, bardzo zimnego wiatru. I to jest jakby rzecz, która chyba najlepiej mnie od tego wiatru chroni, więc myślę, że sięgam po nią stąd tak często, bo do tej pory było tak, ja tą kurtkę mam już naprawdę kilka lat, że najczęściej nosiłam ją raczej jesienią, no bo ona ma takie bardziej jesienne kolory. No i to też mi podpowiada, że prawdopodobnie potrzebuję jeszcze jakiegoś okrycia wierzchniego, które będzie dobre na te takie chłodniejsze dni i będzie dobrze chroniło przed wiatrem. Natomiast jeżeli chodzi o moje ulubione stylizacje z kwietnia, jak zawsze przejdziemy przez nie chronologicznie, to akurat wybrałam takie trzy, które są bardziej nosiłam podczas tych chłodniejszych dni z jakiegoś powodu. Pierwsza z nich jest z 12 kwietnia, jest bardzo prosta, składa się tylko z dwóch elementów, czyli z kremowego swetra i z różowych spodni. Lubię ją dlatego, że Podoba mi się bardzo połączenie tych kolorów. To, że ten sweter jest kremowy, a nie biały, jakby powoduje, że ten kontrast kolorystyczny nie jest tak duży, to wszystko lepiej, jakby dobrze ze sobą gra. Pamiętam, że dobrze czułam się w tej stylizacji i jak przeglądałam sobie stylizację właśnie z tego miesiąca, to po prostu to było takie, o tak, to była taka stylizacja, która była prosta, ale była super. No i wiadomo, jakbym gdzieś tam wychodziła w niej, to pewnie parę elementów typu buty, torebka i pewnie jakiś tam płaszcz bym dorzuciła. No ale tak jakby większość tych stylizacji cały czas jest jednak z domu, ponieważ ja pracuję z domu, jak duża część z Was nadal, więc jakby po prostu te stylizacje są zazwyczaj takie dość proste. I druga jest w sumie równie prosta, bo też składa się tylko z dwóch elementów, ale też pamiętam, że czułam się w niej po prostu rewelacyjnie i bardzo lubię to połączenie. To jest stylizacja z 17 kwietnia. No i tutaj mam trochę na podobnej <laughs> zasadzie w sumie, też mam kolorowe spodnie i taki bardziej już basicowy t-shirt. Ja t-shirty w paski bardzo lubię, to są takie właśnie jedne z moich podstawowych t-shirtów, a ta bluzka z Uniqlo, czy ten t-shirt z długim rękawem z Uniqlo już mam kilka lat i też zaczęłam się ostatnio zastanawiać, że w sumie absolutnie nie wiem, czemu nie kupiłam sobie ich więcej, zwłaszcza, że... Czy ja powiedziałam Uniqlo? Nie, to jest And Other Stories, przepraszam. Uniqlo to są spodnie. Zwłaszcza, że te t-shirty And Other Stories wypuszcza jakby co roku, nawet co sezon. Oni wypuszczają jakieś różne warianty kolorystyczne, czasem one są z napisami, czasem bez i tak dalej. No i się zaczęłam zastanawiać, że w sumie może bym sobie jeszcze taki jeden czy dwa dokupiła. Być może z And Other Stories, może z drugiej ręki w sumie, bo pamiętam, że patrzyłam kiedyś na jedną z aplikacji i widziałam, że dużo jest ich w sprzedaży, więc w sumie czemu by nie kupić czegoś z drugiej ręki, jeżeli tylko mogę. Trzecia stylizacja jest 17 kwietnia, czyli jakby z następnego dnia po tamtej. Tutaj już wychodziłam na zewnątrz. Pamiętam, że to była sobota i jechaliśmy, uwaga, oglądać kwitnące wiśnie. Mimo że w tej stylizacji wyglądam, jakby to spokojnie mógł być wrzesień albo i październik. No ale tak wyszło, taki był ponury dzień i pamiętam, że było zimno, że był też wiatr, więc wiedziałam, że muszę się ubrać tak na cebulkę trochę. No i założyłam jeden z właśnie tych niewielu swetrów, które sobie zostawiłam jeszcze, których nie schowałam do tego pudełka z rzeczami zimowymi. Na to tą bomberkę z American College, która jest dość ciepła i taka właśnie wiatroodporna. No i do tego założyłam spodnie, kuloty takie ze sztucznej skóry, które kupiłam już w zeszłym roku i nie wiem, absolutnie nie wiem czemu, do tej pory ich nie nosiłam, tylko sięgnęłam po nie dopiero w kwietniu. Nie wiem, jakoś miałam takie wrażenie, że one nie będą wygodne, nie byłam pewna do końca, czy te spodnie właśnie będą ok, jakby tak, żeby siedzieć w nich w domu czy coś. No ale wracając do tej stylizacji, ona tutaj już nie jest taka prosta, dwuelementowa, tylko ma buty, ma torebkę. No to wynikało z tego, że akurat tego dnia po prostu wychodziliśmy z domu, więc mogłam się ubrać tak normalniej. No ale tak jak mówię, no jak wrzucam tę stylizację na co dzień na Instagram, to nie będę tutaj, wiecie, czarować innych, że zakładam buty i że zakładam torebkę, skoro jakby ubieram się i idę usiąść przy biurku w dużym pokoju. Także jakby tutaj staram się być jak najbardziej autentyczna. No i tak jak mówię, jeżeli chcecie sobie zobaczyć na bieżąco, jak te stylizacje moje wyglądają, albo może z poprzednich miesięcy, one są przypięte w wyróżnionych stories, także zapraszam na mój Instagram. No a tymczasem to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!